Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przygotujemy koktajl pod tytułem Miejska dżungla. Koktajl składa się z banana, kiwi, pokrojonej natki pietruszki, szpinaku, może to być też taki mrożony szpinak i wody. Najpierw wrzucamy banana, następnie kiwi, pietruszkę, szpinak i wlewamy wodę mineralną. W zasadzie nie wiem ile, no tak żeby się nie wylewało. Blendujemy. Jeżeli koktajl jest za gęsty, możemy dodać trochę wody, ale myślę, że nie jest bardzo gęsty, więc w zasadzie możemy go już wlać do szklanek. Smacznego!